Chuj z widy jakiś mam. Chyba. Hmm. Chujnia lekka, lekka chujnia. Czaszka. Co to za gówno? Hmm. Amo, amo. Uuu. Jakiś chujek. O, powiesili go tak, na moim suficie, kurwa. No co jest, kurwa? Trafić nie mogę? Zeza mam, czy co? Dobra, i się zaczyna jazda. A może przeczekam tutaj? Tak sobie myślę. Granacik się przyda. Wow, to bolało. O kurwa. Wow, wow. No dawaj z, ty, z tego shotguna, kurwa. Idź po moją amunicję. Ja tu, ja tu cię osłaniam. Przyniesiesz mi tą amunicję, kurwa, psi. Wiele. Ale suka. Pojebana. Biegną, biegną. Biegną. Lamusy. No. Brawo. Żykoli, żykoli, no. Dobij go. Dobra, suka. Grzeczna w sumie. Oj, kurwa. Sorry. Ta. Zabrałem ci niechcący. Dobra, spierdalamy stąd. A, tam kwiatuszek był, czekaj, trzeba wziąć. A dobra, chuj tam. Jezu. No co, idziemy, idziemy, idziemy. Mamy klucza. Dobra, kurwa. Chris, nie pierdol się. Jebut. No. Pięknie. O kurwa. Dobra, dobij to tego syfiarza. Nie chcę się z tym gównem bawić. Wcale mnie to nie bawi. Co tu mamy? O ja pierdolę. Szyna, dawaj ta do mnie.
Come on!
No. No wiesz, no.
You grab it.
No. Gitara. No mówię, za mało miejsca jak dla mnie. Jest trochę tak to, trochę to wkurwiające jest dosyć. Tutaj diamenty chyba gdzieś są, czy tam inne gówno? Kosztowności. Mamy miejsce? Nie mamy. To zróbmy może... Eee, z chuja zrobimy raczej. Chyba że ona to wyjebie. Połącz, zamień, w... Wyrzuć.
I need ammo.
Ej no kurwa. Wypierdalaj z tym kilofem.
I need ammo.
O, ja to wyjebię teraz. I będę miał na kwiatuszka. Ej no kurwa. No ja pierdolę.
Take it.
O. Dobra.
I need ammo.
Kurwa.
Give me an herb.
O Jezu, wypierdalaj. O, dobrze, dobrze zrobiłaś. Albo nie do końca. Kurwa. Tu się dziko zrobiło. No. Dobra. Idziemy. Dalej. Dobra, chuj tam. Z tym zbieraniem pojebanym. Tu jest stodoła, tu jest jakiś... O kurwa. Po pierdoleńcu z gimnazjum. Eee, nic wam nie jest? Pewnie, no w pewnym sensie. Czesiek, nic tam nie jest. Dobra, super, fajnie.
Wow. I didn't think H Q actually cared.
Zajebiście wręcz. Kurwa, co to, kto to rzuca? Z góry jakiś chuj? No zajeb tego chuja, wafla latającego. Ej, no kurwa, szyna! O ja. Jak z małymi dziećmi, kurwa. Dobra, na górę. Zapierdalajmy. Tu coś może nas czeka.
Come on!
You grab it.
Bierz, suko. O. Moja gitara.
Take it.
Take it. No bierz, kurwa. <clears throat> Co ten kurwa zesrał się, że tak jakoś chujowo strzela tylko rakietami? Nie ma żadnego karabinu? Gatlinka czy coś w tym stylu?
Take it.
Chuj jej w dupę. I jemu też. Yy. Gdzie jest granat? Kurwa, granat! Dobra, chuj to. Dawaj. No dawaj, kurde, no. A pierdolę. Ona. O Jezu. Jesteś jebnięta czy pierdolnięta? Granata mi daj tego cholernego, kurwa.
Can't be serious.
No jebnięta, kurwa. Pierdolnięta suka. O Jezu. O, będzie lato. Świr. No, no, no. No daj mi tego jebanego granata.
Give me a grenade.
Wreszcie, kurwa, doprosiłem się. Wreszcie się doprosiłem. Chwila. Dobra, już jestem, zmęczyłem, zmęczyłem ptaka, możemy grać. <clears throat> Kurwa, szyna, gdzie ty popierdala? Zbieraj ten złom, kurwa. Ile masz miejsca? Ja pierdolę. Suko zajebana. Kurwa, otwieraj ta drzwiary. O! Snajpa! S siedemdziesiąt pięć, kurwa, karabin snajperski. Yy, co tu wziąć, kurwa? A, przecież możemy zrobić takie coś. Czekaj, czekaj. Daj.
Thanks, partner.
Nie, nie dziękuj, podziękujesz w naturze, kurwa. Dobra, mam snajperę. Będę snajpera się bawił, kurwa. Yy. Dobra, wypierdalamy stąd. Ten kurwa Stefan gdzieś fruwa. Ej, kurwa. Co jest? Nikt nie bierze tego? Amunicji tej? O, beczułka z miodem. Albo z chujem jakimś. W dupę wsadzono. O, amunicja do karabinu snajperskiego. Chuj tam. Ja mam swoją Matyldę. Mam to w dupie. O kurwa, kwiatek się nie może zmarnować. A chuj ma. No to się zmarnuje. Najwyżej.
Eee. A, dobra, kurwa. Otwieraj ta drzwi. No chodź, szyna, kurwa. Dawaj ta, dawaj ta. Do przodu. I wczytywanie. Ta historia Resident Evil. Kurwa, kod Weronika. <laughs> Uuu. Kurwa, ja jestem zapełniony na maksa. Dobra, otwieraj ta drzwi. Chuj tam, nie będę zbierał fantów, zaraz będą komentarze. O kurwa, nie wziąłeś. O, zioło było. O kurwa, Stefan mnie goni z motyką. Ziokuma, ziokuma, kurwa, morda. No, szyna, weź tam napierdalaj, no. No kurwa, no, co ty się z nim pierdolisz, co ty kurwa. Amunicji masz mało, kurwa, trzysta w magazynku, ja pierdolę, co za dziwka z ciebie. O, nice, dzięki, kurwa. Trochę się szczeli strzelało, nie? Dobra, chodź, kurwa, na parapet. O, kurwa. <laughs> What the fuck is this? Ja pierdolę. O kurwa, zagapiłem się. No, no to... O, dobra, dobra. Nie spadaj. O kurwa, wyruchali go w dupę.
What's going on? Come in, Kurt!
O kurwa, dawaj, szyna. Szana, szena, szewa. <laughs> O kurwa, co to się dzieje? Kurwa, śmigłowiec mi. O ty kurwa, gdzie jest to motyko? Wypierdalaj. Chcesz pogadać, kurwa? Ej, no schowaj chuja. Ej, no kurwa, co jest? No. O kurwa, ale impreza. E, gdzie kurwa fiuta ładujesz? O kurwa. A, o Jezu, ale boli. O Jezu, o Jezu, główkę dostał, kurwa. Wstawaj, kurwa, sama cię zajebie. Gdzie jest to motyko? Wypierdalaj cebulę kroisz. Kurwa, buraku jebany. Asfalt pierdolony. Ole fantów. Ty, szyna, idziesz ze mną, czy zostajesz? Kurwa, jeszcze, ja już miejsca nie mam. Yy.
Come on!
No come on, kurwa, nie tylko dupo swoją kręcisz, ty kurwa. Krasulo zajebana. O, teraz snajpera się zabawimy, kurwa. No idziesz, kurwa? Weź może mnie ulecz, czy coś. Yy. Kurwa, tyle amunicji, no ja pierdolę. A dobra, chuj tam. Najwyżej. Cyk, cyk, o tu będzie chuj, skurwiel. A kuku! Dzięki, szane. Cium, cium. Już miejsca chyba nie mamy. Kwiatek zielony. Zrobimy sobie potem miksa z tego, dopalacza, kurwa. Po którym, kurwa, jajca skręcą się na wylot. Wykręcą się w sumie, no. Tam jeszcze burak.
Dzięki, Chanel. Szynko ty moja. Szyno, kurwa, do pociągu. <laughs> Do lokomotywy. W sumie. E, gdzie kurwa z łopatą? Gdzie z łopatą, kurwa? Teraz przypierdolę, kurwa. Ej, no kurwa, chowaj motykę, kurwa. Chowaj motykę, kurwa, bo ci ją w dupę wsadzę. Uśmiech poproszę, kurwa. Tak, w chuja mu, w chuja. Wytnij mu wackę i w dupę wsadzę. Weź mu loda zrób, kurwa. Pedały się chowają, kurwa. Nie można spokojnie cieszyć, cieszyć się, kurwa, otoczeniem. No kurwa, wszędzie granat, granat, a ja nie ma miejsca, ja pierdolę. Niech was chuj pogrzebie. O, beczki z miodem. Mhm. Chuj. Mm, dobra. Ech, co my tu mamy? Pomóż przy skoku, dobra, skacz, Chanel. Jo, ale Matrix, ja pierdolę.